Z wyrokami sądu, w szczególności z wyrokiem Sądu Najwyższego, nie należy polemizować. Sąd nie podzielił stanowiska klubu Korona S A co do upływu okresu przedawnienia i w tym momencie wyraził odmienne stanowisko. Należy się z tym pogodzić.
A proszę powiedzieć, bo no, sąd stwierdził jednoznacznie, że sformułowania użyte w waszej skardze no, były takie wręcz bulwersujące.
Nie, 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 nie. To nie było w naszej skardze, także sąd nie wskazywał, w której skardze użyto tych sformułowań, o których mówił na końcu.
A proszę powiedzieć, a co będzie dalej? Jakie kolejne kroki podejmiecie?
Znaczy nie ma kolejnych kroków. Wyrok jest prawomocny, ostateczny. W tym momencie już należy się z nim pogodzić.
Czyli co, teraz y, musicie się uderzyć w piersi, już tylko to zostaje, tak? Uderzyć pan teraz...
To znaczy, proszę Państwa, z całą pewnością należy zgodzić się ze stwierdzeniem Sądu Najwyższego, że z korupcją należy walczyć na każdym szczeblu, wszelkimi metodami, ale ja pozwolę sobie dodać zgodnymi z prawem.
Mhm.
Kwestia y, zgodności orzeczenia w tym momencie nie ma go już skomentować.
A gdyby orzeczenie Sądu Najwyższego było inne, mieliście w planach zaskarżenie i domaganie się odszkodowania, tak?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Był taki wariant rozpatrywany.
Czyli chodziło... Mhm.
Ale w tej chwili nie ma o, o czym mówić.
Mhm.
Czyli co, już dalej nie będziecie walczyć w żaden inny sposób, tak?
No nie ma już innej możliwości. Kasacja, skarga kasacyjna jest ostatecznym środkiem odwoławczym.
Krótko mówiąc, ten rok w pierwszej lidze był zasłużony.
Proszę pana, nie ja to będę oceniał.
Mhm. Ale liczyliście na inny, na inną decyzję Sądu Najwyższego, licząc na próbę odzyskania pieniędzy od P Z P N u, tak?
Jak najbardziej. Oczywiście. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
A jakich, o jakich pieniądzach mówimy?
No w tym momencie nie ma co mówić.
Jakie byłyby, jakie są straty zespołu, klubu w związku z tym, że graliście w pierwszej, a nie w Ekstraklasie?
To znaczy z całą pewnością jest to kwota, której klub nie otrzymał od Canal Plusa z tytułu praw transmisyjnych.
To są miliony złotych?
Miliony złotych.
A proszę jeszcze powiedzieć, a czy, czy wy się już pogodzicie w tej chwili, nie będziecie się nigdzie odwoływać, próbować jakoś jeszcze zmienić tego wyroku?
Zarząd podejmie decyzję, nie ja, ale myślę, że tak.
Ale nadal rozumiem, że podtrzymujecie, że decyzja Trybunału była błędna, tak? Waszym zdaniem, mimo tego wyroku.
Proszę pana, powiedziałem na wstępie, z wyrokiem Sądu Najwyższego nie można polemizować.
Mógłby się pan jeszcze przedstawić?
Adwokat Krzysztof Król.
Dziękujemy.
Co dalej? To już koniec jest Państwa drogi, ewentualnie odwoławczej?
Decyzję ostateczną podejmie zarząd klubu, natomiast na gorąco wydaje mi się, że tak.
Pan oczywiście ma kontakt z działaczami, z piłkarzami. Jak oni tą sprawę komentowali no, przed, przed ogłoszeniem tego wyroku?
Znaczy piłkarze, mogę powiedzieć, nie komentowali, bo w, akurat w klubie Korona Kielce spośród piłkarzy, y, którzy byli zaangażowani w tamtą naganną działalność, y, nie został chyba żaden, także tutaj.
Dla Widzewa Łódź oznacza ten wyrok tyle, że jego sprawa wraca do Trybunału Arbitrażowego przy Polskim Komitecie Olimpijskim, który w dodatku musi, jak powiedział dzisiaj Sąd Najwyższy, uwzględnić argumenty takie, że nie było przedawnienia przestępstw korupcyjnych w jego przypadku, w związku z czym prawdopodobnie Widzew zostanie zdegradowany formalnie przez Trybunał Arbitrażowy przy P K O L u. Kiedy to nastąpi, trudno powiedzieć, ale, ale niewątpliwie będzie, będzie taka decyzja. Znaczy nie wyobrażam sobie innej. Sąd Najwyższy powiedział wyraźnie dzisiaj, że w przypadku Korony i Zagłębia wyroki Trybunału były słuszne, degradacyjne, a w przypadku Widzewa wyrok uchylający degradację był niesłuszny. W związku z czym nie wyobrażam sobie, żeby teraz mógł zapaść inny niż, niż degradacja. Ja, jest jeszcze jednak inna ciekawa sprawa, ponieważ P Z P N przygotowuje się, nie jest to żadną tajemnicą, do wprowadzenia dwudziestego siódmego czerwca uchwały, która zakaże już jakiegokolwiek karania za korupcję z przeszłości, z afery korupcyjnej. W związku z czym powstaje pytanie, czy wyrok ewentualny, nie wiadomo kiedy podjęty Trybunału degradujący Widzew zostanie wyegzekwowany. Być może, być może nie. To jest, to jest w tej chwili moim zdaniem najciekawsze. Ja jeszcze mogę tylko powiedzieć, że bardzo mi się podobało uzasadnienie sądu, Sądu Najwyższego. Jestem, jestem bardzo zbudowany słowami przewodniczącego składu orzekającego profesora Szurgasza, który stwierdził jednoznacznie, że, że zawieranie w skargach kasacyjnych sformułowań typu wyrok za korupcję był niesprawiedliwy albo dolegliwy jest, jest czymś bulwersującym. To, to, to mi się bardzo podoba. Widzę, że Sąd Najwyższy stanął po jasnej stronie walki z aferą korupcyjną w polskiej piłce.